Odkąd zaczęła się pandemia, nie handlujemy od marca. Jesteśmy normalnie na skraju bankructwa. Nie wiemy, co dalej robić. Nikt nam nie chce pomóc. My mamy tutaj 10 stoisk, jako wszyscy tutaj handlujący. Nie sprzedajemy, nie pracujemy i mamy płacić do biura ogromne pieniądze. My płacimy duże czynsze, proszę panią. To jest naprawdę budżet tutaj, to najwięcej my wspieramy tej instytucji Zakopiańskiego Centrum Kultury. W tym momencie nie mamy z czego tych pieniędzy dać, bo się nie stoi, nie zarabia. Nasz dochód jest zerowy.
To też nie jest tak, że my nie chcemy nic płacić, bo my tu wychodzimy z propozycją 30% od kwoty czynszowej. I tutaj jest taka wielka prośba do pana burmistrza, do całej Rady Zakopiańskiej. To jest ten czas, ten moment, kiedy warto sobie zastanowić się, czy wy jesteście dla nas, dla ludzi, czy jesteście przeciwko nam.
A i na jakich zasadach Państwo teraz działacie? Ile teraz musicie płacić za czynsz? Ile płaciliście w marcu?
W marcu było to do 15 połowa czynszu, a później nam znieśli, ale mieliśmy większą połowę, bo jeszcze nam naliczyli 2 dni dodatkowe. Druga rzecz jest taka, że na dzień dzisiejszy są też, tutaj mamy 10 stoisk, ale jest też 16 stoisk na Krupówkach. Na dzień dzisiejszy nie jest to możliwe, żeby tam stać, bo nie ma nawet warunków sanitarnych, nie spełniamy, nie ma toalet, nie ma wody bieżącej. No i tu jest tak, czynsze przychodzą, a my tam nie będziemy mogli na dzień dzisiejszy w ogóle funkcjonować, pracować, nic sprzedać, bo nie jest to realne.
A za kwiecień ile musieliście zapłacić?
Za kwiecień przyszła pierwsza propozycja 100%.
Teraz faktury przyszły na 100%.
Teraz nam faktury, teraz zaczynamy coś pisać do nas, zaczynają, ale jest to na przykład już w miesiącu maju 70%, gdzie na dzień dzisiejszy jest już 8 maja, zero dochodu. A oni już nam tutaj wyszli z propozycją 70%.
W kwietniu też oczywiście zero dochodu.
Oczywiście, zero. Tutaj było wszystko zamknięte, nikt nic nie sprzedał.
A czy moglibyście Państwo dzisiaj otworzyć na przykład te swoje stanowiska?
Ale jaki jest sens otwierania, jeżeli nie ma turystów? My żyjemy typowo z turystów. Kwestia zapłacenia 70% nie jest adekwatna do obecnej sytuacji.
Trzy propozycje są, które żeśmy napisali pismo teraz, we wtorek byliśmy zanieść, to jest po 30% do końca trwania umowy, czyli do czerwca. To, co jesteśmy w stanie, ale to jest te pieniążki, które my już mamy w biurze promocji, bo my tam zostawiliśmy dwumiesięczne kaucje i my nie chcemy już ani złotówki tam zanieść, tylko my chcemy skorzystać z tych pieniędzy, które oni już mają. Wyszliśmy z inicjatywą rozmowy z panią dyrektor. To była rozmowa na zasadzie dobra współpraca, ale na ich zasadach, na ich warunkach, tak.
Odgórnie było już wiadome, że co będzie.
Tylko czyli cały czas dobra współpraca to znaczy, że my mamy cały czas dawać pieniądze, choć ich nie mamy. To nie uważam, żeby to była dobra współpraca, bo jeżeli ma być między nami dobra współpraca, to jeden drugiemu powinien pomóc.
Inni urzędnicy mówili najpierw do nas, że my powinniśmy iść na ten pośredniak, urząd Urzędu Pracy, prawda? Do Urzędu Pracy. My jako górole nie mamy swojej honory, przecież nikt nie pójdzie z nas z ręką do Urzędu Pracy, dajcie nam, po zapomogi nigdy nie chodziliśmy. To gdzie teraz pójdziemy po urzędach pracy, nie? Każdy chce to zarobić uczciwie, a nie chodzić i wyciągać rękę. Równie dobrze mogłabym być iść, stanąć, proszę panią, przed tą brata Alberta i dajcie mi zupy, nie? Tego nie chcemy po prostu. My chcemy się dogadać, zapłacić i na tym skończyć.
Słuchajcie, tym bardziej, że nasza współpraca to nie jest miesiąc, dwa, tylko to jest już wiele lat. Utrzymujemy biuro promocji, utrzymujemy wiele, wiele instytucji tutaj, które sponsorujemy w jakiś sposób z naszych czynszy.
Imprezy lokalne.
Musi się znaleźć sposób na mediację, musi się znaleźć sposób do znalezienia konsensusu, który będzie zadowalał jedną i drugą stronę. Apel jest także w tym kierunku, żebyście Państwo zrozumieli, że ci ludzie naprawdę są w wyjątkowej sytuacji i to nie jest pierwsza i ostatnia grupa przedsiębiorców, że naprawdę jest źle, że nie ma na czym zarabiać.
Ale jeżeli ci dzierżawcy nie zapłacą dzierżawy Zakopiańskiemu Centrum Kultury, to z kolei centrum nie będzie miało pieniędzy, żeby chociażby urządzać imprezy w Zakopanem, czy też być może utrzymywać pracowników.
Proszę Państwa, każdy musi w tej chwili zredefiniować wiele różnych rzeczy, także Zakopiańskie Centrum Kultury musi zastanowić się, jak w czasach, to nie będzie kwestia nawet miesiąca czy najbliższych, to może by okazać się kwestią roku. Co jest priorytetem, jak skompilować jakby budżet na działania, co w tym budżecie powinno się znaleźć, jakie powinniśmy podjąć działania reklamowe, marketingowe, kulturalne i inne.
Pewną emocje grają dużą, dużą tutaj rolę, ponieważ Zakopiańskie Centrum Kultury zawsze było otwarte dla dzierżawców, dla mieszkańców, dla dzierżawców i do tej pory ta współpraca układała się, no myślę, że jeżeli nie wzorowo, to bardzo dobrze. Nikt na nikogo tutaj nie narzekał. No sytuacja jest taka, jaka jest i my rozumiemy nerwy dzierżawców, dzierżawcy winni rozumieć też drugą stronę, jakim jest Zakopiańskie Centrum Kultury. I tu absolutnie z tego, co wiem, co pani dyrektor mi przekazywała oraz pracownicy, zawsze byli dzierżawcy przyjmowani. Propozycje ich, które składali, była odpowiedź, że tak powiem, pismem następną propozycją. No a już o tym, że zeszły piątek pokazał również, że nawet władze miasta wraz z radnymi poszły na umówione spotkanie. ZCK wdrożyło plany, że tak powiem, oszczędnościowe i również tutaj w przypadku dzierżawców po rekomendacji Urzędu Miasta, jak i sytuacji, która jest ogólnokrajowa, wystąpiła z propozycją obniżenia czynszów. Część dzierżawców wyraziło zgodę na taką obniżkę czynszu i warunki zaproponowane przez Zakopiańskie Centrum Kultury, a pozostali niektórzy jakby wysunęli swoją propozycję, która w ich oczach jest Do przyjęcia. Natomiast Zakopiańskie Centrum Kultury, tak jak powiedziałem, no, ma swoje koszty zarządu i zaproponowało jeszcze inne rozwiązanie. Na dzień dzisiejszy jest sytuacja taka, że część dzierżawców nie przyjęła warunków, została zafakturowana zgodnie z przepisami, ponieważ ta faktura musi wyjść do 10 każdego miesiąca. I tutaj po spotkaniu w piątek zeszły umówiliśmy się, że będziemy obserwować sytuację po tym, jak te obostrzenia zostają ściągnięte i że ten handel wróci do normy już przynajmniej w czerwcu, prawda? No i na dzień dzisiejszy propozycja we wtorek przyszły, mamy wyznaczony termin, że tak powiem, spotkania czy przedstawienia propozycji ponownej Zakopiańskiego Centrum Kultury.